Ma elo, dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale i się spotkamy ponownie w Granny, ponieważ deweloper chyba oszalał. Niedawno na Halloween dodał update halloweenowy, a teraz dodali, uwaga, deweloper dodał święta w Granny. Co jest? Bałwan, ja nie wiem, deweloper ostatnio szaleje. Te update'y. I tak właśnie mówiłem, jak e, deweloper pierwszy raz takie święto świętował, to może święta będą jeszcze bardziej świętowane i tak właśnie jak mówiłem się stało. Są święta na full, z bałwan, śnieg, więc będzie więcej rzeczy. Więc fajnie, lecimy na hardzie. Yy, I no, lecimy. Więc zaczynamy, dzień pierwszy. I tak. Okej, taka muzyka jest. Ej, nieźle to wygląda. Takie ściany już udekorowane, mi się to podoba w sumie. Już. Pierwsze wrażenia są niezłe. Do piwnicy. Jakie to jest preset? O! O, Chain Cutter. To jest to preset czwarty. Oj! Okej, jest ciekawie. Babka ma jakieś inne kroki? Nie. Nie, to nie ona. Okej. To śnieg! Pokazuj śnieg. O! Śnieg u babki i bałwan. Siema bałwan. Babka co tam robi? Rozwala coś. O, o ty! Siemano. Wiedziałem, że on się odwróci. Okej, i tak za mną podąża swoim łbem. Czy ja mogę coś sobą zrobić jak e, z tym, e, jak on miał, e, z tym kotłem i z tym szczurem? Wygląda to, że nie. A tu fajnie wygląda. O. O nie. O, tylko bombka. Myślałem, że coś odpaliłem, jakieś wybuchowa, to tylko bombka, ej! Jest bombeczka. O, taki dźwięk. Ja myślałem, że już zaraz coś wybuchnie tutaj. Aha, jednak miałem rację. Dobra. Jednak miałem rację. Okej. O, choinka, choinka, tak. Ej, no. O, kolejny prezent. To wybucha. Mogę sobie mąkę wziąć? <gasps> To jest, to jest to, co było tam. Muzyka jest taka ciekawa. Tylko teraz tutaj babcia przyjdzie. Ona ma inny dźwięk kroków. Jest tam?
Jak coś pokuszę. Zauważyłam, taki jest dźwięk. Takie, takie sanie jakby. Ale tak trochę creepy. Mrocznie, mroczne, takie mroczne święta. No, też bardzo mi się to podoba już. My tutaj widzicie? Mi się podoba muzyka na sam start. <gasps> Co jest? Widzieliście? Babka ma pomocnika, coś jak Filip. O! Musimy go zaraz sprawdzić. To jest ten, kogo widzieliśmy w kuchni. Mogę się od razu domyślić, że to jest yy, on, a nie pyk. O, Engine też jest w stroju. To Engine. Mnie ciekawi, jak wygląda Angel Mom. Baterię sobie może wezmę? No jak ona tutaj przyjdzie babka, to sobie to wszystko pozanoszę na drugi koniec domu. O, pułapkę. Aha, nie, że to pułapkę babka położyła, że weszł filar. Gdzie jest ten kolega? Dobra, wywracamy babce choinkę. Ciekawe jest to, że babka ma inne kroki, jakiś dźwięk. Okej. I tak zaraz babka pójdzie na górę, bo... O, właśnie. Angelen wypuści klucz. Oj. Blisko była. Tam jest on. Wyłączamy. E, może przy okazji pójdę sobie, zrzucę ten śrubowkręt, a potem tutaj na dół, bo i tak babka jest wolna, znaczy nie jest wolna, ale jest wolniejsza niż na Extreme i innych trybach. Więc sobie pewnie poradzę. Babciu, babciu, babciu. Nara babcia. Babka Mikołaj! O, ścięło, ale trafiło. Okej. No, w tym roku właśnie jak mówiłem, żeby fajnie było, jakby deweloper zrobił tak, że święta będą tak bardzo świętowane jak Halloween. Jeszcze raz. I tak właśnie się stało. Babka jest mega przebrana, cały dom, muzyka, wszystko. I dodatkowy przeciwnik domu. Znaczy nie do końca przeciwnik, ale... No co jest? Kolejna choinka! O, jest skarpeta. Mikołaja. O, numer jeden. Nie dzisiaj, ale spoczko. Trafione.
Babka się zrespiła, słyszałem. O! O, no wróciła te. Dobra. Musimy na pewno iść teraz tak. Okej, już czaję. Młotek i weźmiemy sobie śrubokręt. Śrubokręt sobie weźmiemy na pewno. O! Dobra. Jest śrubokręt, a jak jest śrubokręt, to... Pyk. Okej. Czaję. Tylko Master Key, to musimy iść do Angelen. Chodź tu, babka. Słyszę kroki, ale chyba na dole. Okej. Nie ma jej, dobra. Mi się mega te ściany podobają. Mamy klucz Spider. Tak, szyderczo śmieję, dobra. Co za chłop. Kogo ta babka znalazła? Jak nie Filip, to... O! <laughs> Ciekawe, jak na Wielkanoc będzie to wyglądać. Ciekawie mi już Wielkanoc. U babki. O! Dobra. Idziemy do Angelen. O! Angelen, zobaczmy ją. Jak ty wyglądasz? Nie ma czapeczki? A nie, ma rogi, dobra. Z reniferem. Jak, e, podobnie jak Legacy mi się wydaje. Ja już mam pomysł. O! Okej. Okej, poczekamy chwilę, bo tam babka pewnie jest. O! O kurde, aż tutaj była? <laughs> No fajna jest ta muzyka. Takie mroczne święta, no. Pasuje idealnie do babki Mikołaja. Teraz mamy, mamy problem. Z wyjściem stąd. Ona coś knuje tam jeszcze, najgorzej. Trochę tutaj posiedzimy. Kilka... Nie no. Chociaż... Poczekamy, jak zobaczę, że idzie na górę. O! O ty, Mendo. A, tu mnie dorwiesz, za niski jesteś.
To! Jak on to zrobił? O ty, Mendo! Taki jesteś? Ej, ciekawe, czy można go shotgunem. Nie no, muszę to sprawdzić. Skurczybyk mnie wkurzył. Czy, czy jest? Potem shotguna. Okej. Mama Menda mnie wkurzyła. Ja chyba wiem, gdzie są części do shotguna. Tak łatwo stąd jeszcze nie uciekamy. O! Wiedziałem, że ona będzie tamtędy biegła. Tak czułem. Ej, ona jakoś szybko biegła. Czułem, że ona będzie... Przynajmniej tak czułem, że ona będzie stamtąd biegła. Takie przeczucie miałem. Dobra. Babka. Kobito. O. Ona to musi jeszcze dobiec. Jeden chochlik. Prezent. Bomba. Bombka. Dosłownie bomba. Hmm. Robimy... On gdzieś tutaj jest. O. Karton. Patrzcie, ukrył się skubaniec. Bo wie. Choinka leży. Balona. Niszczyłem babce święta. O, babka się zrespiła. Ale poleciała, ona lata. I się to wygląda. Kolejna minuta. Gdzie ten gówniak się sch... Gdzie ten... Ten... O! O ty, Mendo! Dostał! Dostał! A. Dobra, już, już wstał, okej, czyli to jest taki krótki cooldown, ale działa to dla niego. Jak się mędy przestraszyłem. Dobra, nara. O ty, mendo, następnym odcinku go wysadzamy. Babka Mikołaj. My mędy nie ma. Dobra. Okej, pięknie. Merry Christmas. Dzięki, babka. Do was też Merry Christmas wszystkich. Więc to był koniec odcinka. Do następnego odcinka. Jelo.